Dobrze, że wypożyczyłem ten super sprzęt od szwagra. Teraz to można jechać na ten zlot traktorów, znaczy się na protest rolników. Jak przez wioskę tym bolidem przejadę, to wszystkie babuszki będą na mój widok piszczeć hehe. Mi się wydaje, albo ten asfalt jest jakiś nierówny, albo to z moją głową coś jest nie tak, bo buja na tym traktorze jakbym płynął Titanikiem w burzę piaskową, znaczy się w burzę deszczową. Kur... ten traktor chyba zaraz się rozsypie od tej turbulencji na pokładzie hehe. Będę żygał szkielóweczką, oj mniam, smacznie by było. Miotkuj silnik poloneziku hehe, jasny gwint polonezowski, a co to za kurwa tym traktorem mi drogę zajechała. No to teraz skurw mi się za poloneza nie wypłaci, kupił dużego traktora i myśli, że jest niepokonany. Nie no tak to my się nie będziemy bawić, zaraz go z tego traktora wypię na zbity pysk i będzie mi polerował i szpachlował Poldusia na środku drogi. Dalej sobie nie pojedziesz barbarzyńco. Rozbił mi biednego Poldusia, teraz Polduś jest jakby smutny hehe. Z wesołego Poldusia zrobił się smutny przez jedne pierdyknięcie, ja mu kurwa pokażę jak się robi sztuki walki na wioskach. Wypier... z tego traktora, bo mnie popamiętasz, o kurwa przecież to Stachu, a co ty tym traktorem wyczyniasz na tej drodze ekspresowej? Przecież ty Stachu nie masz prawa jazdy na takiego ogromnego traktora, jak cię policja złapie to ty się nie wypłacisz do końca życia, przecież i tak dostaniesz dożywocie i będziesz siedział w więzieniu ze starymi zwyrodnialcami co lubią starych dziadów, a zwłaszcza ciebie, bo jesteś łysy i nie masz zębów. Po pierwsze Szkielu, to ty się naucz jeździć tym swoim polonezem, bo ciągle ci go nie będę szpachlować. A po drugie jadę na protest rolników czy tam traktorzystów, bierz bizona jest za garażem na placu u mnie, znaczy się traktor tam stoi i dawaj ze mną. Poczekam na ciebie na poboczu. Z miłą chęcią bym mu bardziej skasował poloneza, ale nie zrobię tego, bo później szkielóweczki na stół wielkanocny nie postawi. Biedny mój polonezik, on to zawsze musi mieć jakieś stłuczki w tych odcinkach u Szkiela, no ale zawsze na nowy odcinek jest wyremontowany i to się liczy. Zastanawia mnie jedno, co ten stary zgret wymyślił z tym traktorem, pewnie znowu jakaś podpucha i policja nas zgarnie wszystkich do więzienia. Zaraz chyba naprawdę puszczę pawia, mi się już niedobrze robi od tego bujania. Teraz przynajmniej jest jeden plus, że nie wiem kiedy jest dziurawa ulica, a kiedy jest bardzo dobra haha. Dotarliśmy na miejsce, ale widzę tylko jeden traktor, zaparkuję obok niego i zrobimy piękną blokadę. Ja od razu mówiłem, że ten gruchot stary nie skręca, a jak skręca to prosto na drzewo, mam nadzieję, że nikt tego z rolników nie widział. Oby teraz zaparkować bardzo ładnie i nie walnąć w inny traktor. Bardzo bliziutko zaparkować, gdyby co, to pierwszy ucieknę hehe.
Ten traktor od Stacha ma silnik jakby z rajdowego Poloneza, już zaczyna mi się to podobać. Tak myślałem, że tutaj będą robić blokadę, mam nadzieję, że to wszystko jest robione legalnie i nie będzie żadnego przypału. Zaparkuję sobie nasionym hehe.
Coraz więcej traktorów się zjeżdża, ale fajowo, będzie co nagrywać na TikToka.
Tak to można pracować, lówka w buzi, siedzę sobie w traktorze i popijam piwko, a czas pracy leci i pieniążki do konta bankowego wlatują.
zero jedenaście do pięćset osiemdziesiąt dziewięć. Zajedź na autostradę, bo rolnicy znowu robią blokadę drogi, bez odbioru.
Noż kurwa, nie dadzą porządnie zjeść kebaba w czasie pracy na polu, zawsze coś musi się do roboty od dyżurnego znaleźć. Wypędzę tych rolników, powpisuję im mandat i wrócę zjeść w spokoju sobie śniadanko. A to tutaj kurwa sobie imprezę zrobili, no to daleko do nich to nie miałem, no to który pierwszy prosi się o wpiernicz?
Nie wiem jak wy panowie, ale ja spierniczam z tego nielegalnego protestu zrobionego przeze mnie hehe, coś ten ciągnik nie chce jechać, prędzej sprzęgło spalę niż stąd gdziekolwiek odjadę. No dawaj ciągniczku, rusz ten swój zadek, bo zaraz nas policja zgarnie, ja pójdę za kratki, a ty do zgniatarki na złomowisko. W takim tempie to nigdzie nie zajedziemy.
Jasny gwint polonezowski, ciągniczku spier... bo przypału się trochę narobiło. Matko bosko kaszlakowsko, ciągniczek się przewrócił na polu hehe, Stachu ratuj mnie jakoś.
Ja jestem tylko nieświadomym przechodniem. Dobra, spierniczamy stąd, bo zaraz będą coś podejrzewać i jeszcze mnie zgarną do paki.
Szkielu tak szybko pojechał, że nawet go nie zauważyłem, ej no co jest, przez te drzewo co przypierniczyłem to teraz traktor nie chce zapalić. Jesteś już mój i nigdzie mi nie uciekniesz, ja wiem, że to ty stworzyłeś tą nielegalną grupę przestępczą. Otwórz drzwi i wyjdź z rękoma do góry, tylko się na schodkach nie wywal hehe, i nie kombinuj uciekać, bo zacznę strzelać do ciebie ślepakami. Ale panie władzo, ja przysięgam na kaszlaczka i na audiczkę, że ja nic takiego nie zorganizowałem. To nie był mój pomysł z tym protestem traktorzystów, to ktoś mnie musiał wrobić. Ty weź stary dziadzie mi się tutaj nie tłumacz, dojedziemy na komendę to tam wszystko nam wyśpiewasz. Nie próbuj otwierać drzwi, bo i tak nie ma klamek z tyłu hehe. Za to co dziś zrobiłeś to minimum dostaniesz od sędziego dwa dożywocia, a twoi wspólnicy dożywocie. Łokur.